Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. W kolejnym poradniku na moim kanale. Chciałam pokazać, jak zdobyć odrzutowiec lub samolot. Odrzutowiec lub helikopter wojskowy, więc zaczynamy. Dobra. Po pierwsze, musimy mieć jakiś samolot. Najpierw zacznijmy od odrzutowca. Więc tak. Musimy mieć kupiony samolot i hangar. Trevorem, Michaelem i Franklinem byle kim. To jestem do hangaru. Ja sobie ukradłem przed odcinkiem odrzutowiec, więc to jest możliwe. Zobaczycie bez kodów żadnych. To przed nagraniem musiałem z kodami, bo jeszcze nie obczaiłem, ale powtórzyłem misję, więc... Dobra. Dostanę się w ogóle misiak, ale w sumie jak się ukradnie, to nic żadnego osiągnięcia, ale wtedy można się nie pobawić. I najszybszym samolotem z całej gry, więc... Dobra. Jak widzicie, można go zachować. Zaraz powiem, pokażę wam. Dobra. Wsiadacie do tego samolotu, byle jakiego, nawet z aktualizacji. Najlepiej bestrom albo tutaj hydrą. Najlepiej bestrą albo właśnie laserem. Odrzutowcem. Więc tak. Dobra. Lecimy do bazy wojskowej. Dobra. Zaznaczamy. Tak daleko musimy lecieć. Ale dla takiego szybkiego pojazdu to nie jest jakiś normalnie ten yy, trudny. Dobra, lecimy tak. Teraz zrobimy sobie beczkę. Łopra. Dobra, jeszcze tak. I pętla. Będzie, będzie pętla? Zaraz wam pokażę, jak umiem latać. No, jak widzicie, nawet pętla się udała, więc jesteśmy przy bazie. Oni nas oczywiście będą próbować zastrzelić, jeśli będziemy mieć gwiazdki, więc ostrzegam bez gwiazdek. Dobra. I już przy... Lecimy w tamtą stronę po prostu. I wysiadamy już tu. Otwieramy spadochron. Och, oczywiście po niewielkiej turbulencji dopiero możemy. To jest połowa gry gdzieś. I lądujemy w takim hangarze. Normalnie bez kodów. Zaraz wam pokażę. Nawet, że się da bez kodów. Bo niektórzy są cheaterami i wchodzą do bazy wojskowej z kodami. A dla mnie to, jak obczaiłem sobie ten sposób, no to najpierw jedną gwiazdkę dostajemy, ale teraz nas nie zestrzelą, ponieważ jestem na spadochronie. Tytana nie da się tak ukraść Trevorem, ponieważ ma za mały hangar i Lądujemy tutaj, albo najlepiej w hangarze. Szybko wsiadamy. Najpierw odrzutowiec. Tak samo będzie z helikopterem, tylko żeby nie wiem. Teraz nie wiadomo kim jest. Jestem. O, jak czołgi, to szybko musimy wiać. I już zawracamy tak, żeby miał blisko. I teraz patrzcie, najlepszy sposób. I tutaj zróbcie tak, jak jest. Już takie szybkie namierzenie. No i po prostu gubimy gliny. No i mamy nasz odrzutowiec. Dobra. Więc już wiecie jak ukraść. Tam jest jakiś odrzutowiec, zestrzelę go. Hej, panie! Pan! Czy pan nie leci w moim kierunku? Spróbujemy go zestrzelić. To będzie trudne. Dobra, dam sobie spokój, on jest taki szybki jak ja. Więc mógłbym go za godzinę dokonać, więc... Dobra. I tak sobie latam tu. O. No i zanim to doleci, to na pewno ich zgubimy. No i mamy nasz P dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć laser. Może zostać przez nas zapisany tak, jak ja to zrobię. A po prostu możemy się nim bawić. Wszystko. No i parkujemy go tak, jak tam to jest. Więc teraz wam pokażę, jak zrobić helikopter wojskowy. Więc otóż znowu się udajemy do bazy. Tym razem nie będę zaznaczał, żeby szybciej to było. Startujemy. Ja tam mam już lasera zaparkowanego, więc tego już mogę stracić, już mam mniejszą szansę. Oj, pamiętajcie, nie możecie zamienić na inny pojazd, bo wtedy będziecie musieli go od nowa okradać. A to jest niepolecane przeze mnie, więc... Dobra. Lecimy. I taki sam. Zobaczymy. Dobra. Lecimy.
I tu już wysiadamy. Tym razem trochę później. Ponieważ helikopter wojskowy znajduje się tam. W tamtym hangarze. Dobra, lecimy tu. Oczywiście teraz nas nie zestrzelą, tak? <clears throat> Więc... Yy, dobra. Co? Dobra, widzicie, to nie warto, tak? Ale dobra. Lądujecie na hangarze. Tutaj wam polecam to. Tutaj już lądujcie. Okej. No i pojawił się laser. To już możemy go znaleźć. Ale musimy trochę odejść, ponieważ jak mówię. Oczywiście tak tytana chyba się tak nie da zdobyć, ponieważ było za trudno, ale... Bo tak odlecieć takim wolnuchem to jest masakra. A dobra. Tam. Fuck! Ale mnie szybko zachodzi. To już potrzebujemy nietykalności. To wam gdzieś pod filmikiem dam. Czyli to jest więc... O, jest nasz samolot. Helikopter. Bo to jakbyśmy zeszli, to byśmy normalnie zginęli. A i tak potem możemy sobie powtórzyć zawsze misję. No i odlatujemy. Ale ja nie będę odlatywał. Ponieważ mnie <laughs> bardzo interesuje ten. A jak go zdobyć, to pokażę wam teraz. Zabijać tu wam nie zbęd, tych zbędnych przeciwników. O! Przede wszystkim czołga. Czołg nie może tu być. O, i musi strzelać koło siebie. Tak, żeby się wsadził. No nie, chyba sobie jakieś jaja robią. Tutaj. Strzelajcie. Okay, tu się powinny czołgi wysadzić. Okej, już tu jeden wysadzony. Drugi jeszcze jeden został. Sprawny. Pełny. Pełny sprawny. Też nam, nam nasze bieganie też pod filmikiem dam, więc nie, tak to nie można.
Dobra. Rozsadził się. To szybko do Tytana idziemy. Nie możemy. Czołgu. Szybko odlatujemy do tyłu. I lecimy za ten, ten hangar. Nigdy mi się nie udało, więc trzymajcie za mnie kciuki. Nie mówcie. No już gówno sobie zrobimy. Chyba, że, chyba, że, chyba. Leć. Proszę cię. Leć. Leć! Do góry! Nie. Mi się teraz nie udało. Więc spróbujemy jeszcze. I dlatego trzeba mieć cheat na yy, nietykalność i szybkie bieganie. Ponieważ musimy szybko biegać, po pierwsze, a po drugie musimy się też uzbroić przede wszystkim w yy, tą broń, bojowy karabin maszynowy. I kod na super skok, jakbyśmy utknęli. Niestety z kodami Tytana już trzeba ukradać. Helika nie trzeba, wystarczy, że koło niego wylądujecie, a nie moimi sposobami. Ale tak jest fajnie. Dobra, bierzemy czołga, żeby mogli inne czołgi wysadzać. No bo tam już dwa jadą do tyłu. No i ja też przy okazji wysadziłem sam, więc wysiadam. Bierzemy tamtego czołga. Ten, który jest tu w pełni sprawny. Dobra. Bierzemy go. Dobra. Bierzemy. Rozwalamy pozostałe czołgi, które nam będą przeszkadzać. Ponieważ niektóre czołgi... No ale... Cóż mi to mówić, ale... Mogą nam przeszkadzać w tym, jak będziemy okradać, więc... No właśnie, już tu czołga widzę. Dobra, szybko, szybko do Tytana. Szybko wsiadamy. Tu trzeba się spieszyć z Tytanem, od razu mówię. Nie ma się gro, krochmalenia, ponieważ to jest bardzo trudne do ukradania. Jeśli wam już jeden silnik padł, to oznacza, że nie polecicie do góry. Tak jak zaraz mi padnie.
Leć! Proszę cię, Stefan! Nie rób mi na złe. Jak widzicie, my już nie możemy lecieć, ponieważ za bardzo się rozwalił. No i zaraz stracimy nietykalność. Szybko wysiadać. Szybko, Trevor! Dobra. Przede wszystkim muszę się uzbroić w dobrą, dobrą altyre, artylerię, ponieważ no jak widzicie, na pewno czołgiem tu nie pojedziecie. Bo kto by ty tyle jechał czołgiem? Nie, ten czołg jeszcze na jeden strzał z czołga idzie. Po nim. No wiedziałem. Kurczę, nie było więcej czołgów. Jak są Tytana. Znowu kolejny czołg przyjechał. No. Dobra. Najlepsze to stanie przy drugim czołgu, dopóki nie wybuchnie. To jest najlepsze. Na usunięcie czołgu. Siek. Tylko siebie trzy razy strzelić czołgiem, żeby już wybuchł. Więc dobra. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.